Takich gorzkich żali jak te dzisiejsze nie było prawdopodobnie w Polsce od 82 lat. W takich nastrojach, z taką niepewną przyszłością śpiewali nasi dziadkowie gorzkie żale w 1940 roku, kiedy przez tereny Polski już od kilku miesięcy przetaczały się obce wojska i przyszłość była bardzo niepewna. I dzisiaj po tych 82 latach padają dokładnie te same słowa, dokładnie ten sam hymn, dokładnie te same pieśni, co śpiewali nasi dziadkowie. I też myślimy sobie o tym, że jesteśmy w takich czasach zupełnie niespokojnych. I patrząc na to wszystko, co dzieje się za tą naszą wschodnią granicą, patrząc, jak cierpią nasi siostry i bracia, możemy mieć takie wrażenie, że coś poszło nie tak. Wiele razy słyszeliście i wiele razy pewnie sami powtarzaliście, że mamy XXI wiek. A tak jak dzisiaj, przed tam, nie wiem, kilkoma godzinami dowiadujemy się, że ludzie stwarzają korytarz humanitarny, a rosyjscy żołnierze do uciekających ludzi po prostu strzelają. Nie wiadomo, ile jest zabitych, ile jest rannych, ale są wśród nich ci, którzy na to absolutnie nie zasłużyli. Najbardziej się serce kraje, jak patrzymy na zdjęcia i słuchamy o tym, jak mordowane są dzieci. I to są takie naprawdę gorzkie żale. Gorzkie żale, że to cierpienie naszych braci łączy się z tym, co wycierpiał Chrystus. I ta data 24 lutego prawdopodobnie zapisze się tak jak nasza data 1 września 1939 roku i w naszych sercach, i w sercach narodu ukraińskiego, i w sercach całego świata. I myśląc sobie o tym cyklu kazań pasyjnych, tak chciałem sobie postawić jakieś pytanie, bo najlepiej oprzeć to wszystko jakieś pytanie. I przyszło mi takie zdanie do głowy, zupełnie do czegoś innego nawiązujące. Faryzeusze kiedyś przyszli do Jezusa i pytali się, czy można oddalić żonę. I Jezus mówi, pyta się, co tam jest w piśmie. No i oni odpowiadają, że można napisać list rozwodowy i odesłać. I Jezus im odpowiada, od początku tak nie było. Od początku tak nie było. Pan Bóg nie zaplanował sobie wojen, Pan Bóg nie zaplanował sobie śmierci, Pan Bóg nie zaplanował sobie bardzo wielu rzeczy.
Bo Pan Bóg taki nie jest. I to, co się dzieje, chociaż pytamy, gdzie jest Bóg, to tak naprawdę to nie jest wina Pana Boga, że tak się dzieje. Czemu? Co jest winą? Winą jest grzech pierworodny. Grzech pierworodny sprawił to, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Kto był w kościele, to już wie. Była Ewangelia o tym, że Jezus został wyprowadzony na pustynię i doświadczał trzech pokus. Pokusy dóbr materialnych, pokusy władzy i pokusy podporządkowania sobie Boga na swój, powiedzmy, własny obraz. I jak zobaczymy to, co się wydarzyło właśnie w raju, to, co się wydarzyło w dzisiejszej Ewangelii i to, co się dzisiaj dzieje na Ukrainie, możemy mieć właśnie dokładnie takie wrażenie, jak arcybiskup napisał w liście na dzisiejszą niedzielę, że jedna osoba, prezydent Rosji, Putin, zebrał w sobie te trzy pokusy. Pokusę dóbr materialnych, pokusę władzy i pokusę podporządkowania sobie Boga. Bo możemy mieć wrażenie, że on dla narodu rosyjskiego dzisiaj chce być Bogiem. A wszystko to ma źródło właśnie tam, gdzie jest ten grzech pierworodny, w raju. Jest takie miejsce, ja już o nim chyba kiedyś tutaj z tej ambony wspominałem, gdzie nie widać zła. Jest takie miejsce, gdzie człowiek może popatrzeć na ziemię i nie widzi wojen, nie widzi głodu, nie widzi wyzysku, nie widzi zabijania dzieci, nie widzi gwałcenia kobiet na froncie. To miejsce stąd, z ziemi, jest blisko 300 tysięcy kilometrów na Księżycu. 24 grudnia 1968 roku pierwsza trójka Ziemian dotarła do Księżyca i mogli popatrzeć na Ziemię. I widzieli ją wtedy pierwszy raz w całości, w sensie jako taką wielką kulkę, nie fragment Ziemi, nie tam z krzywizną Ziemi, po prostu kulkę, wielką niebieską kulkę, na którym widać kontynenty, oceany i chmury. I oni stamtąd nie widzieli zła, wojen, głodu, wyzysku, niczego. Oni przez chwilę mogli popatrzeć na ziemię tak, jak popatrzył Bóg.
I co ciekawego, oni mieli tam takie 6 transmisji z pokładu statku Apollo. I ostatnia to była taka, że oni w ogóle nie wiedzieli, co mają zrobić. To była transmisja telewizyjna. Oni nie byli aktorami, oni byli po prostu osobami, które były super przeszkolone do tego, żeby przeżyć w kosmosie, a nie do tego, żeby publicznie występować. Ich publicznością było, słuchajcie, miliard ludzi na świecie. Tyle osób oglądało tą transmisję z Księżyca. I oni zawarli, oprócz tego, że tam poopowiadali, co widzą przez okno, bo nie wiedzieli, co mają mówić. W ogóle byli do tego nieprzygotowani. Mieli tylko jedną rzecz. Na końcu tego dziennika, tej misji, w sensie tych zajęć, co tam mieli zrobić i jakie przeprowadzić rzeczy i eksperymenty, wkleili kartkę i na końcu powiedzieli, że mają takie przesłanie do ziemian właśnie w 24 grudnia. Zaczynało się tak. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem, ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł, niechaj stanie się światłość, i stała się światłość. I przeczytali po kolei, każdy z trzech astronautów przeczytał fragment, przeczytali 10 wersetów i zakończyli zdaniem: widział Bóg, że były dobre. I na tym skończyła się, słuchajcie, transmisja, którą właśnie oglądało miliard ludzi. Dzisiaj, kiedy włączamy telewizor, też jest transmisja, ale w tej transmisji absolutnie nie widzimy tego, że to, co się dzieje, jest dobre, nawet w najmniejszym tam jakimś kawałeczku. Widzimy to, co nam przekazują, to jest samo zło. Ale moi drodzy, to, że wszystko, co Bóg stworzył, było dobre, to, że ziemię stworzył dobrą, to ma w sobie coś, czego nikt nie może pokonać. To jest taki zalążek dobra, który mamy złożony, każdy ma z nas złożony w swoim sercu. Bo skoro tutaj dzisiaj jesteście na tych gorzkich żalach, skoro byliście na mszy, czy będziecie na mszy, to znaczy, że w was jest dobro. I nikt z was nie chce zabijać, nikt z was nie chce gwałcić, nikt z was nie chce strzelać i wysadzać w powietrze budynki. Bo Pan Bóg złożył w was dobro. I Pan Bóg złożył dobro naprawdę w każdego człowieka, bo każdy z nas powstał z prochu ziemi, z tego, co jest dobre, chociaż jest prochem. Więc to dobro rzeczywiście w nas jest i to dobro dzisiaj, w tym dniu, przez te 10 ostatnich dni rzeczywiście z nas wychodzi. I można by się zapytać, czego w takim razie Pan Bóg zapragnął od początku, skoro Jezus mówi, że od początku tak nie było. Po pierwsze i chyba najważniejsze, to jest to, że Pan Bóg zaplanował w nas tą dobrą wolę. I to Pan Bóg sam chce, żebyśmy na to dobro się kierowali.
On nie chce nas napisać jak program komputerowy. On chce, żebyśmy po prostu sami z siebie wybierali dobro. Niektórzy wybierają zło. Widzimy, jakie są katastrofalne tego skutki. I druga rzecz, byśmy tak żyli, żeby całe nasze życie było ukierunkowane w stronę dobra. Żeby ludzie, którzy na nas patrzą z boku, widzieli nas jako tych, których warto naśladować. I po to jest ten Wielki Post. Po to właśnie dostajemy serię takich złych i niedobrych informacji, żeby nas kształtować. Właśnie Bóg w tym wszystkim, co jest złe, chce, żeby w nas wskrzesić dobro. I napisałem sobie takie 5 rzeczy, które warto w tym czasie Wielkiego Postu zrobić od razu, najlepiej od dzisiaj, bo Wielki Post to jest czas wyzwań i pracy nad sobą. Jeśli ktoś jeszcze nie zaczął, to jest najwyższy czas, naprawdę. Jutro już może być za późno. Trzeba zacząć dzisiaj. Pierwsza rzecz to jest czas. Nie będziemy dobrymi ludźmi, jeśli nie damy sobie czasu. Zobaczcie, jak mało mamy czasu. Nie mamy czasu dla siebie, nie mamy czasu dla rodziny, nie mamy czasu dla dzieci, nie mamy czasu dla przyjaciół. Nie, w ogóle nie mamy czasu, a dla Boga to już w ogóle nie mamy czasu. Dobrze są gorzkie żale i tradycyjnie na te gorzkie żale przychodzimy, bo by nas tu nie było pewnie. Ja pamiętam, byłem, też wam to mówiłem, byłem w Gruzji. Rzadko się znajdzie człowieka z zegarkiem. Ja muszę dzisiaj patrzeć na zegarek, bo jak powiem dłużej niż 15 minut, to nie zdążę do parafii Świętego Jacka na gorzkie żale tam. Więc muszę się trzymać, żeby było 15 minut. I tak robimy. Codziennie tak robimy, że zaczynamy od tego zegarka i wszystko się wokół tego zegarka kręci, to zegarek staje się Bogiem. Bo wszystko jest na czas, tylko w tym czasie nie mamy czasu na te najważniejsze rzeczy, które wcześniej wymieniłem. Więc może w tym najbliższym czasie warto by zorganizować sobie choćby raz pół godziny adoracji, choćby raz przyjść na mszę w tygodniu i przyjść na nią wcześniej. Mamy tutaj codziennie pół godziny wcześniej adorację i zawsze jest 5 osób. Ale jakby było 15, 20, to na pewno ten czas, te pół godziny byłoby przez nas dobrze wykorzystane. Nauczylibyśmy się słuchać, bo Bóg, moi drodzy, mówi w ciszy. A dzisiaj w tym natłoku tych wszystkich informacji, tego wszystkiego, co się dzieje, nam naprawdę jest potrzebna cisza. Więc spróbujmy tą jedną rzecz na pewno zrobić, znaleźć czas, żeby się zatrzymać, żeby pomyśleć, żeby posłuchać, co Bóg ode mnie chce. Druga rzecz to w tym wszystkim, co jest właśnie złe dookoła i co się dzieje, nauczyć się doceniać dobro, nie narzekać. Była sobota, ta sobota, co minęła, przepraszam, tydzień temu sobota. I powiedzmy, robiłem sobie takie rzeczy, które bardzo lubię. I w pewnym momencie przyszła mi taka myśl do głowy.
Że ja mam czas na moje hobby i w zupełności nic mi w tym nie przeszkadza. I mogę sobie to robić, mogę sobie zaplanować czas, wiem, że tam będę 2 godziny, wiem, że będę zadowolony, bo to jest moje. I wtedy sobie pomyślałem, właśnie jadąc w tamtą stronę samochodem, że moi koledzy, moje koleżanki, nasi bracia i siostry z Ukrainy nie mogą spełniać swoich marzeń. Nie mogą realizować swoich hobby. I wtedy sobie pomyślałem, że naprawdę jesteśmy w super położeniu, że po prostu sobie mogę jechać i mogę sobie robić to, co chcę. Potem ten dzień to taki był wyjątkowy dzień. Moi rodzice nauczyli mnie dziękować. I ja jestem wdzięczny Panu Bogu za każdy dzień. I tego też staram się uczyć ludzi, bo naprawdę mamy wiele. Ale ten dzień, ta sobota to była po prostu jakaś fenomenalna, jeśli chodzi o takie myślenie o Bogu i myślenie o tym, co Bóg mi dał. Mogłem podziękować za to, że rano wstałem w swoim własnym łóżku. Że wstałem i obudził mnie mój własny budzik, a moich kolegów w Kijowie budziły wtedy syreny alarmowe, że będzie bombardowanie. Mnie mógł obudzić zwykły budzik. Mogłem iść, nalać sobie wody z kranu do czajnika. Słuchałem w internecie relacji jednej z osób właśnie mieszkających w Kijowie, że musi codziennie chodzić po wodę. W mieście musi chodzić po wodę, bo nie ma wody w tej centralnej. I stoi się przy jakimś źródełku i czeka się na swoją kolej i ona mówi, że wiele razy się już nie doczekała, że wróciła do domu po prostu z pustym baniakiem i nie miała wody. A ja otwieram kran i jest woda. Włączam czajnik i jest prąd, tak? I może się grzać. Oni nie mają prądu. Mamy, nie wiem, mogę sobie wypić herbatę w moim kubku. Ksiądz proboszcz opowiadał, że widział też taką relację, że dziecko miało plecak i tam reporter się zapytał, co ma w tym plecaku i dziecko wyciągnęło z tego plecaka swoją ulubioną piżamkę i tyle zabrało z Ukrainy, swoją ulubioną piżamkę. Dzieci, które są u nas w szkole, dostały jakieś poduszki takie, żeby coś tam miały, jakąś poduszkę i one się przytulały do tej poduszki. Wyobrażacie sobie? Przytulaliście się kiedyś do poduszki? No nie, no bo <laughs> chyba, że idziemy spać, tak? Ale nie w środku dnia dostajecie jakiś taki prozaiczny prezent, który jest nic nie warty tak naprawdę i przez cały dzień chodzicie przytuleni do poduszki. Serce się, moi drodzy, kraje. Nie narzekajmy, że mamy źle, bo mamy naprawdę dobrze. I z tego punktu wynika trzeci punkt, że nie możemy patrzeć na to, co my mamy i co dla nas mogą zrobić ludzie inni, żebyśmy mieli więcej.
To jest czas, kiedy to my musimy popatrzeć, co my możemy zrobić dla innych i nie pytać się, czy ja mam na to czas, czy mam środki i co będzie jutro. Po prostu trzeba pomagać tu i teraz. I też serce rośnie, bo w naszej parafii zebraliśmy, to jeszcze oczywiście nie wszystko, ale prawie 30 tysięcy złotych. U świętego Wojciecha po sąsiedzku ponad 30 tysięcy złotych. 8 tysięcy złotych w parafii świętego Jacka, do której zaraz pojadę, a w parafii Dobrego Pasterza, gdzie wcześniej pracowałem, 56 tysięcy złotych. I zobaczcie, to są tylko 4 parafie. A tak często mówimy i powtarzamy, że nie mamy pieniędzy, że nas nie stać. No to skąd się wzięły te pieniądze? Przecież to wyście to złożyli. Więc zobaczcie, jak tragiczne wydarzenia u naszych braci wygenerowały w nas potrzebę pomagania. I wszyscy pomagają, jak leci, i źli, i dobrzy, młodzi i starzy, wszyscy, na tyle, na ile mogą. I to jest po prostu przepiękne, że możemy się dzielić, że to w nas wygenerowało po prostu właśnie tyle dobra. To jest niesamowite. Miałbym takie życzenie i Pan Bóg miałby też takie życzenie, żebyśmy mogli popatrzeć na ziemię, może nie z tej odległości 300 tysięcy kilometrów, jak ci astronauci z Apollo 8, i powiedzieć sobie, że jest naprawdę dobrze, że to, co się dzieje, jest naprawdę bardzo dobre. Nie 99% dobra, 100% dobra. Bo Pan Bóg od grzechu pierworodnego, od zabójstwa Abla nie może powiedzieć, że to jest w 100% dobre, co wszystko zrobił. Bo gdzieś zawsze jest jakiś problem, zawsze jest jakiś błąd, błąd ludzki. I pięknie by było, jakby Pan Bóg znowu mógł popatrzeć na ziemię i powiedzieć to samo zdanie, które przeczytali astronauci, że Bóg patrzył i wiedział i widział, że wszystko, co stworzył, jest bardzo dobre. Zakończę takim zdaniem, które znalazłem w internecie. Był taki obrazek, takie małe dziecko z taką ogromną walizką prawie wielkości tego dziecka i patrzy do góry na takiego bardzo wysokiego człowieka na peronie, na dworcu kolejowym. Oczywiście to myślę, że zdjęcie i ten tekst to są dwie różne w ogóle rzeczy, ale ktoś to połączył ładnie. Dziecko pyta tego pana tak: proszę pana, z którego peronu odjeżdża pociąg do lepszego świata? I ten pan odpowiada: lepszego świata nie ma. Ty bądź lepszy, a zmienisz świat. Amen.